Na górę klaty. Wyciskania okrężne, tudzież rozpiętki okrężne. Mają ogromny sens, jeśli tą właśnie górną część klatki chcesz budować. Teraz posłuchaj dlaczego. Oczywiście, jeśli chcemy pracować nad górą klaty, logicznym będzie, że ruch musi iść tak, by przyczep końcowy zbliżył się do początkowego, który znajduje się tutaj w okolicach obojczyka. Logiczne. Natomiast możesz powiedzieć, no dobra, ale praca w rozciągnięciu daje większe efekty i e, wystarczy robić w pełnym zakresie wyciskania. No nie do końca. I wszystkie dane, wszystkie informacje, jakie mamy, chociażby z biomechaniki, dają nam podstawę, by sądzić, że w ruchach, gdy jesteśmy za linią ciała i wykonujemy ruch do mniej więcej linii ciała, to niezależnie od tego, czy od początku ruch kierujemy nieco w górę, czy nieco w dół, pod górne, odpowiednio dolne rejony klatki, to wszystkie włókna naszej klatki piersiowej, piersiowego wielkiego, zarówno dolne, środkowe, jak i górne, ciągną nam mniej więcej równomiernie. Różnice, zależnie od tego, jaki mamy pułap startowy, są minimalne. Więc można by rzec, że nawet w wyciskaniach pod górę klatki, czyli tam, gdzie idziemy sztangą, hantlami, maszyną w górę, w pełnym zakresie, w rozciągnięciu, będą nie do końca od razu stymulowały tą górną sferę klatki obojczykową. Więc od dopiero linii ciała tak naprawdę bardzo mały zakres ruchu będzie nam stymulował stricte w dużym stopniu górne włókna. I jeszcze zobaczmy, że od tego stopnia, od tego pułapu do już końca ruchu tak naprawdę odległość od osi obrotu się zmniejsza, więc ten nacisk, napięcie mechaniczne, jakie będzie generowane na skutek generowanej siły, będzie mniejsze. Więc dlaczego warto by robić właśnie ruchy w skróceniu? Ponieważ w tych ruchach w skróceniu, choć podejść tutaj jeszcze raz, ten ruch wykonam, trochę mniej, ponieważ w ruchach w skróceniu, gdzie jesteśmy odwróceni bokiem i ruch, zobacz, wykonujemy już od momentu, gdzie praktycznie to włókna górnej części będą nam ciągnęły ten ruch, my tak naprawdę mamy możliwość, żeby właściwie te, które chcemy zastymulować. Więc jeśli robisz wyciskania, ruchy ogólnie w pełnym zakresie, tudzież rozpiętki w pełnym zakresie, ty stymulujesz górę klaty, ale nie jest ona, odważę się powiedzieć, izolowana. Jest tutaj ruch złożony wszystkich włókien. Natomiast jeśli uzupełnimy ten ruch ruchami w skróceniu, mamy możliwość wtedy większego nacisku na pracę tych właśnie wysoko zlokalizowanych włókien klatki piersiowej. Czy ma to potwierdzenie w badaniach? Nie ma, ale nie ma też zanegowania w badaniach, bo takich badań, z tego co wiem, nie wykonano, a jeśli nie masz, to mi podeślij, chętnie się z nimi zapoznam. Czy ruchy w skróceniu Mają mniejszy potencjał rozwojowy? Oczywiście, że mają mniejszy potencjał rozwojowy, ale nie oznacza, że tego potencjału nie mają. Poza tym jest to sfera adaptacji, która jest niestymulowana wcześniej u wielu osób. Dodatkowo warto wziąć pod uwagę, że mimo tego mniejszego potencjału, to cały skierowany będzie praktycznie tam, gdzie chcemy. Dlatego oczywiście ruch, ruchy w rozciągnięciu, ale pamiętaj, żeby uzupełniać je ruchami w skróceniu. Po prostu wrzuć je i daj znać. No i zapisz ten materiał, żeby wiedzieć, co robić na klatkę.